Bardzo często wybieram marki zarówno odzieżowe, jak i marki na przykład związane, nie wiem, z wykończeniem wnętrz. Bardzo często i współpracuję, i pokazuję, ale też i bardzo często pomagam takim markom polskim zaistnieć. I uważam, że te produkty są jakościowo fantastyczne, że te produkty są dopracowane, no i że są świetne jakościowo, bo one potem, jak na przykład te firmy są bardzo dobre, to one potem idą w świat. Mamy już takie przykłady takich marek i z tego się też bardzo cieszę. My naprawdę, Polacy, nie doceniamy siebie. My bardzo często myślimy, że gdzieś indziej jest lepiej. Naprawdę nie jest lepiej. Mało tego, ten etos pracy w Polsce, ale też ta niesamowita dbałość o jakość jest naprawdę inna niż za granicą. I to już wiem na pewno. A jeżeli chodzi o remonty, wykończenie wnętrz, wystrój wnętrz, to my nie mamy sobie równych. Wierzcie mi, drodzy Państwo.